I witam was ludziska bardzo serdecznie w nowym projekcie z serii Zagrajmy w. Tym razem jest to kolejna już modyfikacja do Gothic 2 Noc Kruka o nazwie Grzesznicy, która wyszła, a raczej wyszło spolszczenie do niej w 2014 roku w lipcu, czyli w wakacje. I co ta modyfikacja... Co w tej modyfikacji się znajduje, o czym ona opowiada? Jest to modyfikacja, która opowiada historię Górniczej Doliny. W tej modyfikacji Górnicza Dolina zostaje zalana przez powódź z nieznanych przyczyn. No i my będziemy aktualnie w zamku w Górniczej Dolinie. No i będziemy musieli wybadać tą sprawę, czemu zamek został zalany, no i co możemy też z tym zrobić. Czytałem, że tą modyfikację można przejść na parę sposobów, czyli możliwe, że w tej grze wybory są dosyć znaczne. W każdym razie zobaczymy. Dodali też twórcy tej modyfikacji opcję gry w kości. To też może być całkiem fajną rzeczą. No i dziś tak przejście nam zajmie chyba od 4 do 6 godzin. Mamy też dodatkowe opcje, takie jak pasek życia doświadczenia, żeby nam pokazywali. Też fajna rzecz. Podgłośnimy sobie grę trochę. Tak, myślę, że możemy już bez zbędnego gadania zaczynać grę, więc to też zróbmy. Zobaczymy, jak to się potoczy. Oczywiście gram w tą grę na ślepo, pierwszy raz.
Naprawdę sądzisz?
Czemu nikt mnie nie słucha?
Nie, nie to chciałem.
Po prostu trzeba odczekać.
Właśnie, w tej grze także są osiągnięcia. Dodam wam jeszcze. No i z tego co widzę na starcie już mamy grę w pokera. Ja w pokera byłem zazwyczaj średni.
Nie może tak dalej być.
No ale zobaczymy.
Kto opowiada takie rzeczy?
Może nie będzie tak źle w sumie. Są statystyki naszego bohatera. Dobra, zagrajmy.
Chwila!
Nie wiem już, w co wierzyć.
Dral to był ten skazaniec w Górniczej Dolinie właśnie tutaj.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Okej. Dwie pary.
To wszystko tylko pogłoski.
Ja mam trójeczkę.
Trudno być tego pewnym.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Trudno być tego pewnym.
Kontynuujmy.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Wygrałem, fajnie.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Na start.
To nie może być tak dalej.
Przyszło mi to do głowy.
Po prostu trzeba odczekać.
Okej, pogadamy ze strażnikiem, może się nagle okaże, że nas wypuści. Chociaż w sumie nie wiem nawet, co zrobiliśmy, czemu tu się znajdujemy. Może zaraz ktoś nam to wyjaśni.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Nasz bohater wygląda jak Nie, nie jak Lares.
To przecież nic nowego.
Inaczej.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Mnie nie musisz o to pytać. Powiedziałem dokładnie to samo.
Skąd ty to znowu masz? Nie wiem już, w co wierzyć.
Powiedziałem dokładnie to samo. Niektóre problemy same się rozwiązują.
Mam swoje zdanie. Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Po prostu trzeba odczekać.
Nie może tak dalej być. Ode mnie tego nie dostał.
Okej, wypuścili nas, ponieważ
To nie może być tak dalej.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Mnie nie musisz o to pytać. Znasz już moje zdanie.
Nie zasłużył sobie na to. Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Było dokładnie tak, jak mówisz. Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
To przecież oczywiste. Ja bym tego nie zrobił.
To było oczywiste. Nie mów, że o tym nie wiesz.
ten typ chce, żebyśmy go uwolnili.
To przecież nic nowego.
Nie znam go w sumie.
Wszystko jest możliwe.
Może go uwolnię, nie wiem, zobaczymy.
Ode mnie tego nie dostał. Nie wiem już, w co wierzyć.
O!
Tak jakby brakowało mi zmartwień. Trzeba uważać na to, co się mówi.
Mówią to i owo. Nie może tak dalej być.
Po prostu trzeba odczekać. To wszystko tylko pogłoski.
Możemy jedynie przeczekać. Skąd ty to znowu masz?
Wszystko jest możliwe. Mnie i tak nikt nie pyta.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
To było oczywiste.
Oczywiste.
Powinien był wiedzieć lepiej. Mnie nie musisz o to pytać.
Skąd ty to znowu masz? Słyszę o tym po raz pierwszy.
Tego na razie nie chcę się nauczyć.
Mnie nie musisz o to pytać. Powiedziałem dokładnie to samo.
No dobra, czyli z tego co widzę, zamek został kompletnie zalesiony.
Było dokładnie tak, jak mówisz. Nie może tak dalej być.
Mamy tutaj dużo krzaków, drzewo nawet.
Powiedziałem dokładnie to samo. Ja bym tego nie zrobił.
Chyba sam Adanos wpłynął na to miejsce i tak je zmienił.
Czemu nikt mnie nie słucha? Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Nie wiadomo.
Znasz już moje zdanie. To przecież nic nowego.
Dobra, mamy w takim razie iść do Parcivala.
Słyszę o tym po raz pierwszy. Będę się...
O, i widać wodę za zamkiem.
Powinien był wiedzieć lepiej. Niektóre problemy same się...
Musi być dosyć głęboko.
Musiały pojawić się problemy.
Brutus! Brutus już nie jest w swojej pracowni. Możesz nam coś powiedzieć, Brutusie?
Nie chcę już o tym słuchać.
Ode mnie tego nie dostał.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
To przecież nic nowego.
Było dokładnie tak, jak mówisz. Musiały pojawić się problemy.
Tak jakbym nie miał wystarczająco dużo problemów.
Wiesz, mówi się o tym i tamtym.
Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów. Możemy jedynie przeczekać.
Znasz już moje zdanie.
To przecież nic nowego.
Niektórzy nie zdają sobie w ogóle sprawy ze swoich grzechów.
Okej, on chce, żebyśmy znaleźli mu pracę, w takim razie poszukamy.
Trudno być tego pewnym.
Nic tego nie zmieni.
Na razie chcę się trochę rozejrzeć tutaj.
Wszystko po prostu trzeba odczekać.
Jego
Mamy grzybki.
Było
Nikt mi o tym nie mówi.
Tu jest chyba ten cały Parcival, więc pogadajmy z nim w takim razie.
dokładnie tak, jak mówisz.
Zobaczymy, co on nam powie.
Właściwie może być go tylko żal.
A nie, to nie jest Parcival.
Niektórzy nie zdają sobie w ogóle sprawy ze swoich grzechów.
W porządku.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Ja się jeszcze trochę rozejrzę tutaj.
Wszyscy uciekali jak zające, byłem zupełnie sam.
To przecież oczywiste.
Mam własne zdanie na ten temat.
Jest Dobar. Nie uciekł jeszcze stąd, to jest ciekawe.
Słyszałem coś
Pijany.
Jestem ciekaw w ogóle, kiedy
Niektórzy nie zdają sobie w ogóle sprawy ze swoich grzechów.
akcja tej gry się dzieje, czy podczas właśnie akcji normalnego Gothica dwójki, czy też po albo przed.
Czy to się kiedykolwiek zmieni? Nie wiem, czy mogę.
Nie mam pojęcia, szczerze wam powiem. No, faktycznie wygląda na to, że wszystko jest zalane. Całkiem ciekawa i oryginalna koncepcja przede wszystkim zalania tej górniczej doliny. Jeszcze czegoś takiego nie widziałem, szczerze powiedziawszy. No i jest to taki <clears throat> moim zdaniem całkiem oryginalny, fajny pomysł na zrobienie tej modyfikacji.
Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje.
No przecież wiadomo o tym od dawna.
Pójdziemy teraz od razu do tego Parcivala.
Mam własne zdanie na ten temat.
Nie zasłużył na coś takiego.
Posąg Innosa jest w ogóle.
Jeżeli on... Nie mów,
Naprawdę myślisz?
Dobra, zapiszę grę. Po raz kolejny.
Jego czyny były sprawiedliwe.
Ja bym tego nie zrobił.
Mięso kopacza.
To rzeczywiście prawda.
Mnie nie musisz o to pytać.
To było oczywiste. Dopiero teraz.
Nie zasłużył na
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Ja już nie wiem, w co mam wierzyć.
Okej, możemy przejść.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Będziemy pomagać przy budowie łodzi.
Dokładnie to samo powiedziałem.
Tamtym.
To może być ciekawe. <clears throat>
Nie rozumiem w ogóle.
To przecież
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Parcival.
Ode mnie nie usłyszał żadnych
Nie wiem, czym
Wszystko jest
słów.
on się tak denerwuje.
możliwe.
Tak mi się właśnie wydawało.
Naprawdę sądzisz?
Minos oświeca wszystko.
Znasz.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka. Będę się
Niektórzy nie zdają sobie
Trzeba uważać.
lepiej trzymać od tego z daleka.
w ogóle sprawy ze swoich grzechów.
Okej, przekażemy mu to.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Tak jakbym nie miał wystarczająco dużo problemów.
Mam na imię Velor.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Czy to się kiedykolwiek
Z tego
To było
zmieni?
wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów.
oczywiste. Słyszę o tym po raz pierwszy.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
I tak nikt nie słucha.
Czy to się kiedykolwiek
Mnie i
To było
zmieni?
tak nikt nie słucha.
oczywiste. Doszło do mnie to. Ode mnie tego nie dostał.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Sam by na to nie wpadł.
Naprawdę myślisz?
Mam swoje zdanie na ten temat. Nie rozumiem w ogóle, czemu
Mogłem ci
Nie trzeba mi więcej
on się tak przejmuje.
powiedzieć, że o tym nie wiesz.
kłopotów.
Ode mnie nie usłyszy
Będę się
To przecież
żadnych.
lepiej trzymać od tego z daleka.
oczywiste.
To było przecież jasne.
To wszystko
Doszło
Mam swoje zdanie
tylko
do mnie to i
na ten
pogłoski.
owąd.
temat.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Mnie to już nic.
Trudno być tego pewnym.
Czemu
Nie właśnie sobie na to.
To wszystko tylko pogłoski.
W końcu musi wygrać.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Zasłużył.
Mnie nie musisz o to pytać.
A tylko gadanie.
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej
Będę się lepiej trzymać od tego z
No
kłopotów.
daleka.
dobra, na razie temu typowi nie pomożemy wydostać mu się. Mamy zdobyć narzędzia
Przecież
Właściwie to już lepiej.
przede wszystkim.
to tylko żart.
To będziemy musieli je poszukać.
Daj mi
Dokładnie to samo
Kto opowiada takie rzeczy?
tak mnie to nie
powiedziałem.
Kucharz.
obchodzi. Nie trzeba mi więcej kłopotów. Czemu nikt
Niektóre problemy
Dowiaduję się o
mnie nie
Czemu nikt mnie nie
same się
tym dopiero teraz.
słucha?
rozwiązują.
Mam swoje zdanie na ten temat. Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
To teraz mamy dwie możliwości. Możemy kazać mu pójść do komnaty magów, albo możemy kazać mu pomóc kucharzowi.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Zobaczymy, co się bardziej opłaci.
Znasz już moje zdanie. Niektóre problemy same się rozwiązują.
Ode mnie tego nie dostał.
To wszystko tylko pogłoski.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Wszystko jest możliwe.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Kto opowiada takie rzeczy?
Skąd ty to znowu masz?
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
On ma podstawowe żarcie.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Właśnie, tu jest taka ludziska teraz różnica z tego, co widzę, że
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
zioła i grzyby nas nie uzdrawiają. To są składniki alchemiczne i służą wyłącznie do robienia mikstur, czyli
Musiały pojawić się problemy. Nie można wierzyć we wszystko, co
Właściwie może być to tylko żart.
jak zjemy, no to nie uleczą nam
się słyszy. Było
To przecież nic
HP.
dokładnie tak, jak mówisz.
nowego.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Znasz już moje zdanie.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Nie chcę już jeszcze więcej. Kto opowiada takie rzeczy?
Przecież wiedział o tym wcześniej. Było dokładnie tak, jak mówisz.
Właściwie może być to tylko żart. Wiesz, mówi się o tym i o tamtym.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Ode mnie tego nie dostał. Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Skąd ty to znowu masz?
Nie chcę już o tym słuchać. Kto opowiada takie rzeczy? Wiesz, mówi się o tym i o tamtym.
Musiały pojawić się problemy.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Skąd ty to znowu Mam swoje zdanie na ten temat.
Zdają sobie w ogóle sprawy ze swoich grzechów?
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Musiały pojawić się problemy.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Krążą ostatnie głosy.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Przekonywanie to by mi się przydało, retoryka.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
To przecież nic nowego.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Mnie nie musisz o to pytać.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Okej, dostaliśmy parę pożytecznych informacji jak na
Będę się lepiej trzymać od tego z
Tak jakbym nie miał wystarczająco problemów.
początek gry.
daleka.
I możemy teraz standardowo, jak w każdym RPG, robić co chcemy, więc pogadamy z każdym, zobaczymy, co tu możemy zrobić.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Naprawdę sądzisz?
Garond, mogę z Garondem pogadać, w ogóle on hełmu nie ma założonego na głowie.
Ode mnie tego nie dostał. Skąd ty to znowu masz?
Garond traci wiarę. To niedobrze. Się nie poskładał po tym wszystkim.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Wiesz, mówi się o tym i o tamtym.
Możemy jedynie przeczekać.
Nie potrzebuję jeszcze Wszystko jest możliwe.
Nie Dokładnie tak, jak mówisz.
Kto opowiada takie rzeczy? To wszystko tylko pogłoski.
Mówią to i owo.
Okej, dostaliśmy ciekawy quest od Orika, mamy zrobić miksturę i zbadać jej działanie. Miejmy nadzieję, że nie będzie to jakaś trucizna czy coś w tym stylu. Chociaż tak nie powinno być. Tylko jakie składniki mi są potrzebne do wykonania tej mikstury? Jagoda, mięso kopacza, rdest polny, rośliny lecznicze. Oddech cienia stwora. O, może być ciekawe całkiem. Pogadajmy teraz z Parcivalem na temat Garonda.
Nie pozwolę się.
Zobaczymy, co nam powie.
Skąd ty to masz?
Nie chcę już o tym słuchać.
Ktoś za to odpowie.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Nie można wierzyć we
Słyszę o
Doszło do
Ja bym
tym po raz
mnie.
To i owo.
pierwszy.
No przecież wiadomo
Nie może tak
Kto ci to powiedział?
od dawna.
dalej być.
Tylko żal.
Niektórzy nie zdają sobie. Jego czyny były sprawiedliwe.
Trudno być tego pewnym. Wcześniej.
Grzechów.
Sam by na to nie wpadł.
To przecież tylko pogłoski.
Już nie wiem, w co mam Było dokładnie tak, jak mówisz.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
O, fajnie, że mamy parę opcji do wyboru.
Kto ci to powiedział?
Jego czyny były sprawiedliwe.
Przecież on wiedział już o tym wcześniej.
Tak nikt nie pyta.
Przecież już nic nowego.
Trudno mi w to uwierzyć.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Ode mnie tego nie wszystko.
Naprawdę?
Nie pozwolę się.
Mamy się udać do magów. No dobrze.
Jego czyny były sprawiedliwe.
Czy tutaj na górze może mogę coś znaleźć?
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Zobaczmy. Czy tutaj coś będzie przydatnego?
Można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Czy ja w ogóle mogę tutaj wchodzić? Przede wszystkim.
Nie zasłużył sobie na to. Nie zasłużył sobie na
Tak jakby brakowało
Nie znam się na otwieraniu zamków.
to.
Okej, tutaj nie ma nic ciekawego.
Możemy jedynie przeczekać.
Skrzynie są zamknięte.
Naprawdę sądzisz?
Mam swoje zdanie.
Musiałbym się znać na otwieraniu zamków.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Tutaj mamy wytrych. Weź go. Może nam się przydać, jak nauczymy się otwierania zamków i ograbimy zamek.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę. Nie znam się na otwieraniu zamków.
Poszukajmy dalej. Na razie nie mają do nas wątów o to, że tutaj coś robimy, to tak w ogóle. Teraz zauważyłem, że świat tej modyfikacji nazywa się Prolog. W takim razie prawdziwa modyfikacja może się dziać o wiele gdzie indziej, skoro to jest prolog. Tego nawet nie zauważyłem na pierwszy raz, na pierwszy rzut oka. Mleko. To jest komnata Gomeza tak w ogóle. Byłego władcy Górniczej Doliny, starego obozu, jak dobrze pamiętamy.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
<clears throat> Zobaczmy jeszcze, czy tutaj coś mam.
Nigdy mi nie przyszło do głowy.
Czy tutaj coś mam.
W co mam wierzyć?
<clears throat>
Ode mnie nie usłyszą nawet słowa.
Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Mamy świecznik, wezmę sobie go. Sprzeda się jak coś.
Nie wiem, czy można być tego ode mnie tego nie dostał.
Dobra.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
Krążą ostatnio różne plotki.
W co wierzyć?
Okej, nic tu już nie ma praktycznie, więc możemy iść na dół.
Tak dalej być nie może, to przecież jasne.
<clears throat>
Oczywiste od dawna.
Wszyscy uciekali jak zające, byłem zupełnie sam.
Mam własne zdanie. Było dokładnie tak, jak mówiłem.
Pogadamy z ludźmi koło zamku. Pogadamy przede wszystkim
Nie pozwolę się tak
Oczywiste.
z Brutusem.
traktować.
Powiemy mu, że mamy pracę dla niego.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Hej!
Z tobą nie chcę gadać. Nie chcę z tobą gadać.
Nie pozwolę się tak traktować.
Nie chcę już o tym.
Nie wiem, czy można być tego...
Zapiszmy grę. I pogadajmy z
Nie może tak dalej
Dokładnie to samo powiedziałem.
Brutus.
być.
Niektórzy nie zdają sobie w ogóle sprawy ze swoich grzechów.
Przecież on był w sztok pijany.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Mnie i tak nikt nie pyta.
<laughs>
Powinien być mądrzejszy.
Trudno w to uwierzyć.
Właściwie może być go tylko żal.
Przecież on był w sztok pijany.
Czemu nikt mnie nie słucha?
To słyszę o tym po raz pierwszy.
On może nam podnieść troszkę siłę.
Przecież wiedział o tym
Nigdy mi nie przyszło do głowy.
Na razie tego nie będę robił, ponieważ na razie
wcześniej.
Już nie wiem, w co mam wierzyć.
z niczym nie walczymy praktycznie, więc nam się to nie przyda.
Musiały pojawić się problemy.
Dobra, pójdźmy pogadać z resztą ludzi w takim
Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
Mówisz o tym i o tamtym.
wypadku. Tutaj w ogóle mamy owce.
Mówią to i owo.
Przynajmniej
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
mają co jeść ci ludzie tutaj.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Urzekali jak zające, byłem zupełnie sam.
<clears throat> Kolejne grzybki do zbierania.
Możemy jedynie przeczekać. Czemu nikt mnie nie słucha?
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
3 owce. Troszkę mało.
Nie chcę już o tym słuchać.
Możemy jedynie przeczekać.
<clears throat> Zobaczmy, czy w więzieniu możemy z kimś pogadać jeszcze.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Już w co wierzyć.
Hej!
Nie może tak dalej być.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
No nie za bardzo.
Musiały pojawić się problemy.
To wszystko tylko pogłoski.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Da, w takim razie pójdźmy dalej, pogadajmy z resztą ludzi tutaj.
Po prostu trzeba odczekać. Przez to będzie jeszcze więcej.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
O, mamy chrząszcze.
Trzeba
Zabiję je.
Dokładnie to samo powiedziałem.
uważać na to, co się mówi.
Wow, wow, wow.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Przecież nic nowego.
Żeby coś się zmieniło.
Ciebie może być to tylko żart.
Jakiś dziwny, nagły spadek FPS-ów mam, nie wiem czemu.
Krążą ostatnie plotki.
Skąd ty to znowu masz?
To chyba chwilowe.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Ja bym tego nie zrobił. To nie może być tak dalej.
Nie sądzę, żeby coś się
Uciekali jak zające,
Zabiliśmy już 2
zmieniło.
byłem zupełnie sam.
chrząszcze. Ile tam trzeba było do niego? Aha, 3. To jeszcze jednego
To było oczywiste.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
chrząszcza muszę zabić. Piły zebrane, świetnie.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
On był w to pijany.
9 desek, 3 młotki.
Nie mów, że o tym nie wiedziałem.
Będziemy szukać dalej.
Nie chcę już o tym słuchać.
Nie jest to zbyt trudne, jak widać.
Jego czyny były sprawiedliwe.
Tak jakbym nie miał wystarczająco dużo problemów.
Naprawdę w to wierzysz?
Pogadajmy z tym paladynem. Może powie nam coś ciekawego.
Mnie nie musisz o to pytać.
Niektórzy nie zdają sobie w ogóle sprawy ze swoich
Albo jednak nie.
Nie wiem, można być tego
grzechów.
Whatever.
pewnym. Mówią to i owo.
Mnie to już nic nie dziwi.
Lepiej zostawić go w spokoju. Doszło do mnie to i owo.
Tutaj coś jest jeszcze może?
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Kolejna deska.
Doszło do mnie to i owo.
Powinien nie rzecz.
Już mamy z 4 chyba.
Ktoś za to odpowie.
Spawacza.
Mnie i tak
Mamy skrzynię.
Mnie to już nic nie dziwi.
Bardzo chciałbym się poduczyć tego otwierania zamków, tylko nie wiem u kogo.
Innos oświeca wszystkich tych, którzy widzą jego mądrość.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
Wartałoby zrobić to jak najszybciej przede wszystkim,
Mam własne zdanie na ten temat.
Mnie nie musisz o to pytać.
bo nam się to może bardzo opłacić.
Innos oświeca wszystkich tych, którzy widzą jego mądrość.
Dalej. Nie zasłużył na coś takiego.
Tak jakbym nie miał wystarczająco dużo problemów.
Pogadajmy może z kowalem, zobaczmy, czy coś nam powie ciekawego.
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
O, młotek mamy przede wszystkim.
Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje. Nie zasłużył na coś takiego.
Wszyscy uciekali jak zające, byłem zupełnie.
Kolejne grzybki.
Mnie to już nic nie dziwi.
Coś ci się zbugowało, kowalu, chyba.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
<laughs>
Wszystko, co się słyszy. Już nie wiem, w co mam wierzyć.
Krążą ostatnio różne plotki.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów. Mam własne zdanie na ten temat.
No dobra, z kowalem nie mogę pogadać.
To było oczywiste od dawna.
Kolejna deska. O, kolejna deska.
Trudno mi w to uwierzyć.
Wejdźmy do środka tutaj, czy może coś tu jest.
Znasz już moje zdanie.
O, kolejne deski.
Musi wygrać sprawiedliwość.
Świetnie, świetnie.
Mam własne zdanie na ten temat.
Coraz więcej mamy
Nie
Lepiej można tylko
ich.
mnie
skończyć.
Czy tutaj coś mamy?
Sam by na to nie wpadł.
Ode mnie tego nie dostał.
Jeszcze więcej kłopotów.
Doszło do mnie.
Surowa stal młotek.
Dokładnie to samo powiedziałem.
Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów. Czemu nikt mnie nie słucha?
Tutaj mamy kołowrót, który otwiera bramę, ale tego nie będziemy robić oczywiście.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Tak dalej być nie może. Mówią to i owo.
Mnie wszystko do głowy.
<laughs>
To było przecież jasne. Nie może tak dalej być. Przecież on wiedział już o tym wcześniej.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Słyszałem dziś szczura.
Taka jest bowiem wola Minosa. Moje zdanie i tak.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Ciekawe, jak daleko sięga ta woda.
Przecież on wiedział już o tym wcześniej. Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Już to pijany.
Tego z daleka.
Gdzieś tu szczur jest.
Całkowicie się z tobą zgadzam. Taka jest bowiem wola Minosa.
Chlebek, dżin.
Jego czyny były sprawiedliwe.
Nie pozwolę się zaangażować.
Gdzieś tutaj chyba. I znalazłem miód dla kucharza. Będziemy mogli oddać mu ten miód od
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
Tak dalej być nie może.
razu. Szynka, zupa.
Tak dalej być nie może.
Wszyscy uciekali jak zające, byłem tylko
Notatka jakaś, przeczytajmy.
Mi o tym nie mów.
Taka jest bowiem wola Minosa.
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów.
Naprawdę w to wierzysz?
Nie. Nie pozwolę się.
Nawet
To jest notatka Fletchera, osoby, która pobiła naszego głównego bohatera w pierwszej części gry. Mamy klucz, o, co ten klucz otwiera? Klucz od magazynu w zamku Starego Obozu.
To jest możliwe.
W takim razie możemy do magazynu się udać już.
wszystkich tych, którzy
Było dokładnie tak, jak
Mamy miotłę.
widzą tylko mądrość.
słyszę o tym po raz pierwszy.
To jest możliwe.
Zobaczmy, co jest w magazynie. Czy to jest klucz od tego, czy od czego innego?
I o tym nie mów.
Tak dalej być nie może.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
No właśnie.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
Tak czy siak nic tutaj nie znajdziemy niestety.
Może jedynie tą skrzynię damy radę otworzyć. Mamy rudę i złoto. Przyda się zawsze. Dobra. Kerolota tego całego... Czy nie, nie, to nie był Kerolot. Nie pamiętam, jak ten człowiek nazywał się, ale był tutaj właśnie taki jeden, któremu mogliśmy dać w dwójce mięso
Doszło do
Przecież on był w sztok pijany.
oraz mógł nam sprzedać pancerz. Teraz go tu nie ma. A właśnie, mamy szczury. Spróbujmy je zabić w takim razie. Nie wiem, czy mi się uda.
Znowu jedna z tych cholernych bestii!
Oj, może być ciężko, może być ciężko. Bez broni. Szczury utłuc. Kurde. Ciekawi mnie, co tam jest. Nie wiem, czy warto próbować w sumie z tyloma punktami HP. Spróbujmy może.
Znowu jedna z tych cholernych bestii!
Nie, wiecie co? Na razie może zostawmy ten magazyn. Może tam nic ciekawego nie ma oprócz tych szczurów. Na razie ja tam nie będę szedł. No tak, przejścia do lochów nie ma, lochy się zawaliły albo coś.
Trudno mi w to uwierzyć.
Idziemy dalej.
To było przecież jasne.
Przecież nic nowego.
Zaniesiemy miód kucharzowi.
Mam własne zdanie na ten temat.
Nikt mi o tym nie mówi.
Deska.
Biedakowi można tylko współczuć.
Mówią to i owo.
Młotek. O! Zebrałem już młotki, teraz zostały mi już tylko deski do zebrania w takim wypadku.
Tak mi się właśnie
Nie mówię przecież
Hej!
wydawało.
niczego nowego.
Ty nie możesz mnie otwierania zamków nauczyć. Nie, niestety.
Może doszło do przeczekać.
Szkoda. O, chrząszcze, zabijemy je.
Tak
Nie chcę już o tym
Na
dalej być nie może.
słuchać.
potrawkę się przydadzą.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
To przecież oczywiste.
Słyszałem coś innego.
To w porządku, idziemy do kucharza teraz.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Mam dla ciebie składniki.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Po prostu trzeba odczekać.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Mamy poziom.
To przecież nic nowego.
Tak mi się właśnie wydawało.
Mnie nie musisz o to pytać.
Mamy klucz.
Przyszło mi to do głowy.
Krążą ostatnio różne plotki.
To nam się przyda.
Ode mnie tego nie dostał.
To wszystko tylko pogłoski. Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Mówią to i owo. Możemy jedynie przeczekać.
Kto opowiada takie rzeczy?
Mamy przyjść jutro.
Wszystko jest możliwe.
Nie zasłużył.
Dobra ludziska, ale tutaj zakończę nasz pierwszy odcinek z tej modyfikacji.
To przecież
Więc dzięki wam za uwagę. No i trzymajcie się i cześć!
Czemu mnie nie słucha?